Cześć. Mija kolejny dzień. Kolejny dzień z emocjami, muszę trochę się znów wygadać. A odnośnie tego, że gdzieś czuję się znowu ofiarą, z lękiem, że wszyscy na mnie siadają, gdzieś jakaś taka muzyczka gra. Jest ta muzyczka, też gdzieś są takie dołki, że przychodzę, lęk, że zaraz wszyscy się będą ze mnie śmiać, nabijać, szykanować mnie. Gdzieś takie myśli przychodzą cały czas. Jak ja przyjdę do pracy, że będą mnie znów szykanować. Że to jest loczek, że to jest zębatka i to jest Gienka, że już są we trójkę, a Gienka steruje wszystkimi. Też takie różne myśli przychodzą, że zaraz będą mnie tam niszczyć, poniewierać. Też ostatnio taka myśl mi przyszła, że Gienka to mi przypomina tak naprawdę moją matkę. Zawzięta, nie odpuści, musi być na jej, wszystko musi być tak, jak ona chce, nie słucha, ignoruje cię, jest arogancka, do tego cyniczna. No i tutaj wszystko się układa z moją matką. Tak naprawdę mam porównanie tutaj, jest duże podobieństwo tego, że cokolwiek byś nie powiedział, to jest wszystko lekceważone, ignorowane. Także mam tutaj podobną osobowość właśnie Gienki, że ona tak się udziela tutaj w tym wszystkim. Tak króciutko powiem, że gdzieś właśnie czuję się tą ofiarą, że obawiam się, że no będę szykanowany, a może tak wcale nie być. To jest tylko moja przeszłość, że gdzieś cofnąłem się w rozwoju. Ale jeszcze też powiem, bo odnośnie serca jeszcze czuję takie mocniejsze uderzenia czasem w sercu od samego rana. Nie wiem, czy to jest spowodowane chorobą, czy to jest już takim większym stresem spowodowane, bo to też może być. Wziąłem też krople walerianowe. Powiem, pomogły bardzo. Czuję się dużo spokojniejszy, taki wyluzowany po części. Odcinam też czarne myśli, żeby Gience narobić coś po złości. A dużo mam takich myśli, nie chcę tutaj tego mówić na razie, ale nie mam zamiaru takich rzeczy robić, bo powiedziałem sobie nie głośno do siebie, że nie zrobię jej tego, bo mógłbym jej mocno uprzykrzyć życie, ale to nie w tym rzecz. To nie o to chodzi. Dlatego też powiedziałem, że nie. Wolę przygotować sobie wszystkie narzędzia i typowe odbicie lustrzane, żeby poradzić sobie z Gienką, załatwić ją porządnie. Ale nie wiem, czy mi się to uda, bo chyba to jest najważniejsza rzecz, żeby w ten sposób jej bronią ją załatwić. Skoro robi coś takiego, dostanie w drugą stronę to samo i to w tych czasach najlepiej działa. Nie wiem, jak się potoczą sprawy, bo tu jeszcze chodzi o szefa, jak się pójdzie poskarżyć, albo ktoś pójdzie poskarżyć, bo też mogą być różne tego typu konfrontacje, nie wiem, jak to będzie wyglądać.
I też jest pytanie, czy będzie chciało mi się walczyć w ogóle, bo też z żoną rozmawiałem o tym, że być może wezmę urlop bezpłatny, ewentualnie niekoniecznie zwolnienie, ale wezmę na miesiąc urlop bezpłatny, jak mi dadzą w ogóle, jak będzie taka możliwość. Wymyślę kilka bajek, bo trzeba w tej sytuacji sobie jakoś pomóc, ratować się. Zdecyduję się pójść na wolne i wtedy podjąć już taką ostateczną decyzję, ale też czy dokończyć dalej sprawy związane właśnie z nimi, bo teraz zobaczcie, nie dość, że z maszyną takie problemy, to teraz jeszcze z tymi osobami się zrobiły te problemy, o których już mówię w kolejnym podcaście. Naprawdę jest to trudne, słuchajcie, chciałbym sobie jakoś pomóc, ale naprawdę jest mi z tym ciężko, bo to jest najgorsze, że we mnie to jest tak silne, jest tak silne zamknięcie w sobie, że to jest coś okropnego, że ja nie potrafię wyzwolić w ogóle czegokolwiek z siebie, a jak nawet coś powiem, to jestem cały roztrzęsiony. No i to przecież to widać. Druga osoba to widzi przecież. Czasem to w ogóle nic nie powiem. Nie jestem w stanie nic cokolwiek powiedzieć. Pochodziłem trochę zdjęcia, porobiłem sobie. Przynajmniej cieszę się z jednego, że nikt się dziwnie nie uśmiechał, bo czasem mam wrażenie, że jak robię sobie zdjęcia przyrody, to ktoś ma bekę ze mnie. To jest takie też chore po prostu u ludzi. Dlatego też przed swoim miejscem zamieszkania tak samo nie robię już zdjęć, bo uważam, że niektórych ludzi to jakoś tak dziwnie dziwi to. Ja nie wiem, co w tych ludziach siedzi, co oni myślą, bo na przykład samo dziecko mi mówi, że pani się tam na mnie patrzyła, że przyglądała się mi, że co ja robię w ogóle. To jest absurd. Niektóre osoby są fajne, bo też trochę ludzi poznałem, jak robiłem zdjęcia, to wszyscy byli naprawdę w porządku, ci dobrzy, ale niektórzy to w ogóle poziom myślenia to jest no dziwny. Ostatnio spotykam dzielnicową w jednym z marketów kiedyś, to dziwnie językiem do mnie pokazała. Nie wiem, ma jakiś problem do mnie, że powiedziała, że zgłosi też dzielnicowemu, że ja zdjęcia robię. Już powiedziałem, że też jak cokolwiek zobaczę fajnego, nie robię żadnych zdjęć, bo to widzę, ludzie są różni, różnie to odbierają, to też sobie odpuściłem, co nie? Ale też właśnie przez to poznałem tych fajnych ludzi. Ale niedawno widziałem ją w innym markecie jeszcze i przechodzi koło mnie i bu, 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 bu. No to krótka odpowiedź od razu była, morda do niej i nawet się nie odezwała, poszła dalej. Ale co jest ciekawe, że to minęło prawie z 2 lata. Czasem ją widzę gdzieś tam na ulicy, ale widzę, ma jakiś cały czas problem do mnie, nie wiem o co biega w ogóle. Widzę, że ją to śmieszyło, że ja sobie zdjęcia przyrody robię. Bo rozmawiałem z nią, na początku wydawało się wszystko ok, wytłumaczyłem, że żeby się nie bała, mogę pokazać, bo też tam wyskoczyła nagle i czego ja zdjęcie kwiatu robię, bo to jest jej kwiat na przykład. No to już nie, to już osoba taka inna jest, taka już dziwna. To już tak krótko odpowiem, dlatego nie ma co dyskutować, bo i tak nie zrozumie tego, co chciałem zrobić. Nawet jak pokazałem w telefonie, że zrobiłem zdjęcie jej róży, To było dziwaczne, że w ogóle ja mogłem coś takiego zrobić, mówiąc, że to jest jej kwiat, bo to jej kwiat i ja nie mogę zdjęć robić na przykład. Gdzie na przykład kwiat wystawał spoza płotu, więc nawet po sesji nie robiłem zdjęcia, także ludzie są różni. No i tutaj gdzieś widzę, mi się to odbija, że babka ma jakiś problem cały czas do mnie i bez przerwy gdzieś widzę, zwracam jej uwagę na siebie. Wyobraźcie sobie, że kiedyś idę, a ta jedzie za mną na rowerze i na przykład zaczyna mnie szpiegować, gdzie ja idę. Wiedziała, że to robi, ale tak szedłem, że nie wiedziała, gdzie idę, co robię i w końcu zawróciła. Kiedyś kolejny raz też tak zrobiła, szedłem z żoną i z dzieckiem, też jechała rowerkiem delikatnie i sprawdza, co ja w ogóle robię. Kapliśmy się od razu, że nas szpieguje, obserwuje, co ja robię. No to jest chore, także babka ma troszkę tam nie tak w głowie, poza tym później też kamerę zakładała. I tak porównując to wszystko, no to skończyło się nieciekawie. No i do dziś właśnie to, co mówię, opowiadałem wam, że babka ma jakiś problem chyba do mnie, a nic jej nie robię. Po prostu chodzę sobie, nie robię już tych zdjęć, bo to stwierdziłem, że niektórzy jakoś dziwnie to odbierają, więc też przestałem to robić. No też były takie myśli agresywne, też w samochodzie się wyładowałem ze złością. No takie niecenzuralne słowa leciały, musiałem się wyładować w sposób taki bezpieczny, głośny. Mam nadzieję, że nikt nie słyszał, ale jak byłem w samochodzie, to mogłem się wyładować. Ćwiczyłem sobie po prostu reakcję, ale też wyładowanie złości na gienkę. Wszystkie słowa, ale naprawdę szły tak niecenzuralne wyzwiska na hali. Taka fantazja była, że wyzywałem ją po hali. Konfrontacja była na całego, że gdzieś jakieś inne osoby trzecie się gdzieś w to włączały, że ja buntowałem przeciwko niej i w ogóle, że gadałem głupoty, później darłem się na nią. Podsumowując to wszystko, wyszedłem na kretyna, bo tak naprawdę to ludzie mnie uznali za nieodpowiedzialnego i problemowego, więc tutaj to też nie przeszło, tak fantazje mi podpowiedziały. Ja uważam jedno, że to jest bezsens w ogóle walczyć z takimi osobami, bo naprawdę to się nie da. Nawet jak byś pobił tą osobę, to uważam, że pięścią ludzi nie zmienisz i to jest absurd. No to słuchajcie, zobaczcie, jak ja jestem wkręcony przez to wszystko. Jak mnie to trzyma. Jak w ogóle opowiadam wam to wszystko, no to dzięki temu naprawdę dużo, dużo lepiej się czuję. Ciężko jest czasem, bo jednak człowiek chodzi jakiś tam nerwowy, albo na przykład chodzę sobie na spacerze, jestem w bezpiecznym miejscu, gdzie zdjęcia na przykład sobie mogę robić, bo mam kamerę i robię sobie zdjęcia, ale na przykład widzę rybaków. I już mnie tam nerwy brały, że zaraz któryś coś powie, że mam zdjęcie robić. Przecież ja nie celuję w niego kamerą, tylko robię na przykład zdjęcia drzew, liści, jesieni.
I tutaj też już od razu wkrętki emocjonalne, myślowe były, że zaraz mi jakiś tam wędkarz przychodzi i zaczyna gadać do mnie, że ja mam zdjęć nie robić i on mi nakazuje nie robić zdjęć, bo jemu się tak widzi to. Ja od razu akcja, że nie będzie mi tu gadał, co mam robić, co nie. Ja mu nic nie robię, zdjęć mu nie robię, więc zdjęcia przyrody mogę sobie robić. Ale nie, no nic takiego nie było, to tylko fantazja, ale zobaczcie, jak to wszystko się zaraz udziela. Jak to się wkręca w to wszystko, jak człowiek się wkręca. Ale chodziłem po lesie, ludzi nie było, tam gdzie byli, no bo też trochę grzybiarze byli, to tam unikałem, żeby z tych zdjęć nie robić, żeby nikogo nie sprowokować, bo wiadomo, no każdy może różnie to odebrać, ale jak ktoś widział, że ja robię zdjęcie drzew, liści czy innych tam krzewów, no to okej, bo mówię, tak jak już mówiłem, no ludzie różni są. Ludzie różni są i różnie mogą to odebrać. Z tym wyładowaniem złości to też w samochodzie już też dałem sobie upust porządny. Daje to czasem taką bezpieczną przestrzeń, że można to wyładować. Nie patrzysz na nic, drzesz się ile możesz, ile masz ładunku emocjonalnego, wyrzucasz, wyzywasz tą osobę. Robisz to bezpiecznie, nikt cię nie słyszy, więc takie rzeczy można zrobić. Tylko uwaga, bo czasem możecie mieć chrypę po takim czymś i to też może później gardło boleć, czy no możecie mieć jakiś czas chrypę. Ale wyładowałem tak nie dość mocno, ale na tyle, że powyzywałem babkę tak mocno, że od wszystkich tam to wszystko szło, że ją zdemaskowałem, że została przejrzana całkowicie, że wiem, co robi, że wiem, że buntuje ludzi przeciwko mnie, podburza ludzi, że gada specjalnie głośno o mnie. Powiedziałem jej otwarcie, no co ty, nie wiesz? Nawet nie wiesz, że cię przejrzałem. Ja dobrze wiem, co ty robisz. Wiem, co w ogóle knujesz wobec mnie, bo widzę, że mnie znieść nie możesz, co nie? Przyznaj się, że masz taką nienawiść do mnie, że próbujesz mnie niszczyć w tej pracy. Przyznaj się, no powiedz. Nie jesteś w stanie nic powiedzieć, co? I takie właśnie różne fantazje, ja tylko grzeczne fantazje powiedziałem, bo tam co poleciało resztę fantazji, to było naprawdę dość niecenzuralnie, bardzo dużo. Przychodząc do domu też taki trochę lekko roztrzęsiony, kupiłem sobie krople walerianowe, bo cały czas mnie uciskało przy sercu, wiecie, tak uciskało mnie też na żołądek, ale też przy sercu, dokładnie. Tam na środku, między mostkiem, tam niżej troszkę, tam gdzie serce jest. Uciskało mnie, ale coś mnie wzięło, że kupiłem sobie krople walerianowe, powiem wam, pomogły, uspokoiły, trochę człowiek się senny zrobił, przespałem się trochę. Pomogło bardzo i tak uspokoiłem się, porozmawiałem trochę i taki cały czas jest dylemat, że czy iść do pracy, nie iść, czy przerwać pracę.
A jak dostanę zawał? A jak coś mi się stanie? Dlatego dużo takich różnych myśli się przewija. Co to będzie? Czy ja to wytrzymam? Żeby jeszcze wytrzymać do 50, żeby na przykład kuronia dostać na rok czasu. Żeby tutaj sobie poradzić. Na szczęście mam taką sytuację finansową, że ja sobie z tym poradzę i mogę spokojnie żyć bez pracy. Tylko że to jest ucieczka. Ucieczka do jaskini. Schowanie się gdzieś do ziemianki. Tam, gdzie mnie nikt nie widzi. Ja nie mam siły już. Nie mam siły z tym walczyć, bo jak nie jedne problemy, to drugie w pracy. Człowiek by chciał pracować, ale się nie da. I to jest ciężkie, naprawdę. Uwierzcie mi, ciężkie jest. Może sobie z tym nie radzę, oczywiście. Ale jak jest jakaś siła zakorzenienia tego wszystkiego, no to oczywiście też masz problem, bo nie wyrazisz tego. Nie jesteś w stanie, bo jesteś silnie zamknięta czy zamknięty w sobie. Było dużo dylematów, rozmów, co zrobimy. Na razie próbuję pracować, ale dużo jest tych problemów, że zgłaszać tego do szefa kolejny raz, to mi się już nie chce, naprawdę mówić. Chyba żebym miał niezbite dowody na to wszystko, tak jak już mówiłem, no to wtedy mogę coś takiego zrobić, bo gdyby one zrobiły ze mnie wariata i szef jeszcze w dodatku zrobiłby ze mnie wariata, bo w tej sytuacji no mogłoby tak być, no to wtedy bym mu przedstawił dowody, gdzie on by widział. A co by później zrobił, to już jest jego sprawa, jego decyzja, ja idę. Wypowiedzenie też mam przygotowane. Gdyby w razie czego coś było niedobrego, od razu mykam. Ale też kolejna myśl właśnie mi przyszła o urlopie bezpłatnym, żeby zrobić sobie test i zobaczyć później. Dlatego myśli jest dużo. Kolejnych myśli też jest dużo, żeby cokolwiek już swojego sobie otworzyć, działać. Może się uda. Wiadomo, będą też stresy, ale to są inne stresy. To już nie jest stres z ludźmi, tylko to są zupełnie inne stresy. Wiadomo, że idiotów też można trafić na swojej drodze. To nieuniknione. Ale myślę, że zawsze możesz ich uniknąć, tych ludzi, bo masz możliwość. A tu w tym przypadku nie mam, bo widzę tą buzię codziennie. Więc ciężko. Niby nic się nie dzieje, a się dzieje. I zobaczcie, jak nie z ludźmi, to problemy z pracy, z moim stanowiskiem, wcześniejsze problemy, bo nikt nie zważał na mnie uwagi. Trochę się nazbierało to wszystko i przez ten incydent czy incydenty narobiły się takie konflikty z tą osobą. No jest osoba taka, której ciężko cokolwiek przekazać. No i się nazbierało, że teraz wyraża bierną agresję, bo nie potrafi wprost powiedzieć, to biernie będzie podburzać ludzi. Naprawdę, to jest ciężka sprawa. Czas pokaże, jak będzie.